Witam, dzisiaj jestem przy cebuli i tutaj pojawił się taki problem, że cebula zaczęła kwitnąć, zaczęła wytwarzać kwiatostany. Może nie jest jakoś tego specjalnie dużo, bo tak jak patrzę, to raptem kilka sztuk na tych dwóch rzędach, no ale nikt nie daje gwarancji, że następne rośliny również nie zakwitną. No i problem dlatego, że roślina zamiast skupić się tutaj na tworzeniu jak największej cebuli, to będzie się skupiała na tworzeniu jak najlepszej, jak największego tutaj kwiatostanu, jak największych nasion. No a przecież nie zależy nam przy uprawie cebuli na nasionach, tylko zależy nam na jak największej tej części podziemnej. No i jakie tego mogą być przyczyny? I może zacznijmy od początku, czyli od materiału siewnego, czy też w moim przypadku tutaj cebula była sadzona z dymki, czyli materiału do sadzenia. Niewłaściwe przechowywanie to jest pierwszy powód. Najlepiej jakby taki materiał był przechowywany w temperaturze zbliżonej do 0 stopni, ale oczywiście powyżej tego zera, czyli tam powiedzmy od plus 1 do plus 5 stopni, to jest najlepsza temperatura do przechowywania. Może to spowodować to, że cebula nie będzie nam kwitła. Druga sprawa to niewłaściwy termin sadzenia, czy też siewu. Ja tutaj sadziłem koniec marca, akurat wtedy pogoda była dość znośna, no ale jak wiemy, później przyszedł kwiecień i ta wiosna była nie za ciekawa, można powiedzieć, że była chłodna, czy nawet zimna bardzo. No i to też może być przyczyną właśnie takiego zakwitania cebuli. To są wszystko sytuacje dla cebuli stresowe. No i właśnie ze względu na te warunki atmosferyczne, czyli mogące się pojawić po wysadzeniu, czy też po wysianiu chłody, warto sobie cebulę uprawiać partiami, czyli nie wysiewać czy wysadzać wszystko od razu, tylko stopniowo, na przykład co 2-3 tygodnie. Ona na pewno do jesieni zdąży urosnąć, a nam się na pewno uda trafić warunki, które będą dla cebuli optymalne. Problem z zakwitaniem cebuli rzadziej pojawia się, kiedy wysiewamy po prostu cebulę, uprawiamy ją z nasion. Jeśli sadzimy cebulę z dymki, to ten problem z zakwitaniem pojawia się nam częściej. Inny powód to niewłaściwy rozmiar materiału do sadzenia, czyli w moim przypadku dymki. Najlepszy jest rozmiar cebuli mniej więcej tej do sadzenia od 1 do 3 cm. Powyżej właśnie 3 cm średnicy mogą się pojawić właśnie kwiatostany, dlatego że ta cebulka do sadzenia była za duża, czyli po prostu nie warto sadzić takiej cebuli, jeśli ona ma średnicę powyżej 3 cm, czyli to jest już za duży materiał do sadzenia, mogą się pojawić takie problemy.
No ale główną przyczyną myślę tutaj, że jest susza. Niestety susza. Do tego dochodzi wysoka temperatura powyżej 30 stopni, panująca od kilku dni. No i to wszystko powoduje, że cebula jest w sytuacji stresowej. Ona po prostu chce wytworzyć nasiona. No bo myśli, że jeśli dłużej takie warunki potrwają, to niestety umrze, a tak jak mówiłem, każda roślina dąży do tego, żeby się jak najszybciej rozmnożyć. No i co można z takim fantem zrobić? No oczywiście podlewać. Na mojej tutaj przepuszczalnej glebie no niestety podlewanie niewiele daje, bo ta woda jednak przy tych wysokich temperaturach szybko, szybko ucieka. No ale trzeba jakoś tutaj ratować. Chociaż na razie, tak jak mówię, nie jest tego jakoś przesadnie dużo, tych kwiatostanów. Ale podlewać trzeba. Nawet dla samego faktu, że jeśli podlewamy glebę, to podczas parowania tej wody to troszeczkę obniżamy przy gruncie temperaturę. No i dobrze, i co zrobić właśnie z takimi kwiatostanami? No jak najszybciej je obrywać. Taka jest odpowiedź, jak najszybciej je obrywać. No niestety tutaj przegapiłem ten moment, kiedy one dopiero się pokazywały. Są już dosyć spore. No i niestety jest to błąd. Nie można dopuścić do takiego czegoś, że kwiatostan już jest właśnie taki duży. Oberwać najlepiej gdzieś na dole i tyle. Tylko że tutaj pojawia się następny problem, bo gdyby trafiły nam się teraz jakieś większe deszcze, czy długotrwałe deszcze, to w tym miejscu woda może nam wnikać, no i cebula może nam zaczynać gnić. Czyli nie możemy dopuścić, aby tutaj ten pęd, na którym wytworzy się kwiatostan, nadmiernie był gruby. To wszystko jest w środku tutaj puste. Dostanie się woda, cebula będzie gniła. No i niestety nie będzie się nadawała do niczego. Więc najlepszym teraz rozwiązaniem jest po prostu tą cebulę wyrwać.
Cebulę wyrwać i zużywać takie cebule, które już mają kwiatostany na bieżąco, ponieważ one tak czy inaczej w dłuższym okresie czasu będą mniejsze, bo już cebula wytworzyła kwiatostan, zabrała już jakąś część tych składników pokarmowych na wytworzenie kwiatostanu, a nie na rozwój tutaj cebuli, więc ta cebula będzie zdecydowanie mniejsza od tych rosnących obok, które nie mają kwiatostanów. No i do bezpośredniego spożycia. No i jeszcze jedna ważna kwestia, nawet jeśli oberwiemy dość wcześnie te kwiatostany, to nie powinniśmy takiej cebuli przechowywać. Ona po prostu słabiej się przechowuje. Będzie nam po prostu gniła. Czyli taka cebula nadaje się tylko do bezpośredniego spożycia. No i warto się przejść, obserwować, czy czasami nie pojawiają się tutaj kwiatostany i usuwać je wtedy, kiedy są najmniejsze. Dobrze, na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia i zapraszam wkrótce.